Polecam wbić na kanał dziejowy.
Siema, jestem Felix. Nie wbijajcie do niego na kanał, do niego się nie opłaca, bez głupi. Sorry jak zlamię, ale wiecie, gram bez samoleczenia, bo na razie mam tutaj tak gówniane perki, że to jest hit. Co ja wziąłem? Jakieś fajne. No to apteczki na linii. Co nie? Zagramy sobie dwie rundy.
Gramy.
Dobra. Dobrze mnie słychać? Ej, halo.
Tak.
Kiowy.
Co?
Dobrze mnie słychać?
Tak.
A teraz mnie dobrze słychać?
Tak.
No i pięknie. No i pięknie.
Powiedz, jak będzie runda.
Nie.
Ok.
Ok. A co, nie widzisz ekranu? Słychać mnie? O kurde, ale jestem fajny.
Tak.
Ponura spiżarnia. Bagienna. Jezu.
O Jezu. Nie lubię tej mapy aż tak.
Gdzie wy?
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Albo to ty, no to zapomniałem. O kur...
Gdzie wy, ty jesteś spóźniony jakiś.
<clears throat> Nie, ja go nie widziałem, bo ja patrzyłem się za siebie.
Uciekaj, uciekaj.
A ty nie umrzesz?
S? A ty nie umrzesz?
Ja jestem najlepszym graczem w Polsce.
To jesteś najlepszym graczem, a widzę cię nawet jako survivor.
A.
Okej. Mm.
Co? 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 Czekaj.
Ciowy. Nie wolno mieć telefonu podczas odcinka. Um.
Jestem, jestem.
No i co ci doda?
Co?
Nara? Nie. Tak. Pomocy.
Gdzie ty jesteś? Ja ci nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
Help me, byka.
Już po ciebie będę szedł.
Cholera ci, miałeś mi pomóc.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Byłem przed chwilą przed tobą.
Ja cię naprawiłem geny.
No i widzicie? Taki jest wasz Felix. Noobem.
Nie jesteś noobem.
No. Jesteś większy.
A.
Co?
Ja już z tobą nie nagrywam, więc...
Okej.
O, siema, hona solo! No!
Ty wiesz, że ja mogę nagrywać z Waskiem?
Ok. A, odniszczę to! Mm.
Jak chłop kampi totalnie.
Dobra, dobra, rozumiem, rozumiem.
Ej, chłop myśli, że się z tobą gania wokół tego drzewa. Znaczy wokół, wokół tego płotu.
Dobra, informacja potwierdzona.
Ona
Yy, teraz robimy taktykę dwa pięć trzy trzy dwa. Yy, teraz każdy idzie na Feliksa.
Nawet nie wiesz, to są losowe numerki.
Nie. Dobra, formacja trzy dwa trzy dwa jeden. Idziemy po Feliksa. Znaczy, to jest moja forma. A, bo jeszcze zdjąłem. Ja pierdzielę. Miałem ja cię zdjąć, to była mój taki plan.
Oh no.
No nie. O lol.
Czemu ty mnie nie bierzesz?
Lol, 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 lol.
Dzbanie głupi. On idzie po ciebie.
Jak po mnie? Przecież po mnie nikt nie idzie.
O nie.
Czy ja będę miał...
Jeżdżę cię.
Ja ci sabotowałem haki, dzbanie. I co? I co? Ale że ten hak się odradza po dwudziestu sekundach zamiast po czterdziestu? I czemu ja słyszę Huntress? Mówiłem, że zlamię. Nie umiem grać po prostu.
Nie zlamisz, bo ja po ciebie pójdę.
Dobra, on to zaraz tutaj przyjdzie.
I wybaczysz, że cię uleczę, bo tak naprawdę ja cię wyleczę i cię odwieszę. Nie ściągnę cię. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Feelix, chodź!
Ja czekam na uleczenie.
No chyba cię zabiję kiedyś, serio.
Bo leczy się przy haku, bo to jest marnowanie czasu uciekanie przez hak. Chłop się wyszamota, jakie chłop malaki. A chłop teraz... A może...
Nie uleczę cię! Naprawiłem ogólnie trzy geny. Nie, no tak naprawdę to jednego naprawiłem. No nie, dwa. Nie jedno, no tak.
Ja po nich nie idę, bo pani... O, oni po mnie nie poszli. Pójdę po tych chamów.
Idę po nią. O nie, on tu jest!
Tak, wiem, co chcę zrobić. Otworzyć tu skrzynkę.
Idę po nią. Mam po nią. Ho, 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 uciekaj, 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 uciekaj!
Nie uciekaj. Możesz zginąć.
No bo się chyba zginie ona. No tam nie wiem.
Oni jeszcze nie wiedzą, że grają ze sławnym youtuberem. Mam kluczyk, mam kluczyk, mam kluczyk.
Bo, bo ty robisz tornado.
Mam kluczyk.
To szukam tego hacza.
Ale nie wiem, czy to się tak otwiera. Ja nigdy nie otwierałem z kluczyka.
Ja nigdy nie otwierałem z kluczyka.
Ja też.
Tylko nie wiadomo, gdzie jest hacz.
No, trudno, żeby było wiadomo.
Tylko to się tak otwiera, czy to się jakoś inaczej otwiera?
Gdzie może być hacz w tej głupiej gierce komputerowej? Tak naprawdę nie wiem. Robimy potem piosenkę o D B D. Idę po naszego... A nie, bo killer jest, killer.
Jaką lamą jestem totalną.
Zdejmę jeszcze tego typa. Nie, nie zdejmę, bo tu killer. Zdejmę go! Zdejmę go! Patrz, robimy takie kółeczko, typie. Kółeczko.
Dzbanie. Ej, już to tak agresywnie.
Naprawiłem przy nim tego, gena.
To lecimy po kolejnego, nie? Tylko że kurde, zdobędę kluczyk chociaż.
Co?
Jakiś plus. Jakieś plusy są w tej grze komputerowej.
Audetka, wylecz mnie. Rozkaz.
Gdzie wy jesteście? Ja nie mam empatii. Się już przyzwyczaiłem do grania z empatią.
Na rogu mapy. To jest pewne.
Rogów mapy jest sześć.
Teraz do... Co jak sześć?
No bo są takie... Takie są... Jest róg i tak do przodu i w lewo. I kolejny róg. To nawet chyba by wyszło na... O, siema. Ej, idiotka, gdzie ona idzie? To ona wie, gdzie jest hacz, czy co?
O nie, jaki chłop najgorszy.
Jezu, gdzie?
Nie no, ale typie. Nie wiem, czemu on w ogóle we mnie strzela, tak naprawdę. Dobra.
On wie, gdzie jest hak, czy gdzie on mnie prowadzi? Czy on po prostu sobie losowo gdzieś idzie? Ty, a może kluczyk jest do bramy? <laughs> Czy... Nie, to jest nierealne. Bo przecież brama się tak otwiera.
Nie wydaje mi się.
Jakbyśmy nie mogli od razu otworzyć tej bramy.
No właśnie wiem.
O nie, jak koń pod górę. Odciągnę go od ciebie. On ciebie goni?
Nie.
No to po co ja go odciągałem? Hej.
Nie mów hej, bo jesteś taki...
To byś mówił papa. To byś mówił papa. Nie.
Dziewo mówi pa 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 ta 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 ta.
O cholera!
A nie, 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 nie. Ja to będziesz zrobić trzeci hak, to uciekaj! Łapaj bochen chleba. A my potem jeszcze jedną gramy?
No.
O. No to.
Hej. Ale jestem dobry w tą grę.
No weź mnie, weź mnie. Nie weź mnie, no. Idę się ukryć.
Lecz się. Ile masz?
No, znajdź pomoc.
Serio?
No.
O cholera!
Co stoi przy mnie?
<laughs> I co jest z nim nie tak w tej grze? Nie no. To wszystko przez ciebie w sumie dziejowy. Tak teraz myślę. Znaczy co? A nie, teraz tak w sumie mogłeś nie ginąć.
No dzięki.
No i co giniesz? No i co?
Nie gram następnej gierki.
No, no nie rage quituj. Rage quituj.
No nie wychodzę. Ale nie chce mi się grać następnej.
Ej, czy zawsze strzelce muszą być takie chamskie? Oni zawsze muszą wziąć.
W ogóle ta Klaudia ani razu nie wisiała, bo
Dawaj Fortnite chodź.
oni ciągle kampią. Znaczy ona.
Dawaj Fortnite chodź.
Nie!
Albo w Need for Speeda.
Zrobić wam asymyry dwa jeden kropka trzynaście?
Nie, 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 to lepiej nie rób.
P L S meme.
P L S meme. Feelix, my mamy kanał na memy?
Ym, także ten, y, pa. <laughs> Nie wiem.
Serio skończyłeś? <clears throat> Ej, to skończyłeś odcinek?
<clears throat> Nie.
Aha. A mamy na memy. P L S meme.
Co? Serio mamy?
No. No? No nie wiedziałem, że mamy.
Ja też. A wiesz, co jest najlepsze? Praktycznie ja to sam. Y, zawsze ja, tylko ja praktycznie to tworzyłem. What is that? Dawaj jeszcze jedną.
Jezu. Jezu, zobacz na tego mema, a my ty, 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 ty.
Gang książkowy. How long until Brixton?
Ja, to jest prawda w sumie.
<laughs> Nie. A ty cię to w ogóle rozumiesz?
No, tak.
Rozumiesz angielski?
Nie.
No właśnie.
No bo patrz.
czterysta pięćdziesiąt lat.
Dobra, wychodzę z D B D, rozumiesz?
osiemdziesiąt... osiemdziesiąt lat. Dawaj gotowość.
Jak wy z D B D dajesz mi dwieście złotych.
Tym razem tego nie zlamię, ponieważ będę grał detektywem Tapem. Nie no. Klaudetką.
A ja będę grał Jake Parkiem.
Nie masz psychy.
No właśnie nie mam.
Tak, wbijcie na naszego Discorda, link w opisie, gang książkowy, polecam. Nawet tu jest z tamtych miesięcy Amogus.
Tak?
Możecie mnie dodać. Możecie Dziobego dodać. Możecie tego typa dodać. Albo, nie wiem, albo rytma. Mam to w dupie, co podacie. Ale musicie tam wejść. Serio. Na przykład patrzcie, stwórz wydarzenie. What the fuck? Dobra. O, gang Klaudetek! Znowu jadę sam. Latarka. Bateria. Nie, nie, nie.
Nie! Come on. Czemu ich on chyba będzie miał na mnie fokusa, bo ja mam latarkę tylko. Błagam, niech on nie będzie miał Franklina. O, woreczek. Forma Cooldown. Niedługo będzie kolejny odcinek. Sorry, że się nie mogę tak z tym zabrać, ale totalnie, totalnie, totalnie mi się nie chce. Bo jeszcze zdrowieję. Jeszcze. Właśnie, jak byłem chory, to mogę nagrać odcinki, ale chciałem, strasznie mi się nie chce. Co z tego, że sobie za chwilę rozwalę myszkę? Ojej. Wiecie, jak mi się bardzo, bardzo, bardzo nie chce. Ale nagram to dla was. Nie, dobra. Ale nie, tak. Dlatego będzie jeszcze jakiś odcinek na pewno z Timbermana. Z Minecrafta, bo on się dobrze przyjął na początku mojego YouTube'a. W sumie to teraz też jest początek. <gasps> Farma Cold Down. Znaczy Cold Wind. Cold Down. Jest, masz downa. Downa masz?
Może samo.
Masz downa?
Nie!
Czemu?
Bo tak.
Nie no!
Uciekam od ciebie. Dobra, ty jesteś killerem, Felix. Ciu, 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 ciu.
No nawet jak dziewięćdziesiątkę.
Ciu, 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 ciu. Ciu, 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 ciu.
Teraz to jest... E, Huntress.
Jesteś pewien?
Tak.
Swoich czynów? T, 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 Huntress.
G- Ganiasz się z nią?
A!
Idę tam. Huntresski są fajne do porabiania. Chyba że jest jakaś fajna. Mam latarkę, mam latarynkę, mam latarynkę. No chyba że jest hak blisko.
Ona jest akurat dobra.
Każdy mi to mówił. Daj się uleczyć.
Nie dam ci się uleczyć.
Ok. Ej, nie wiem czemu, widzowie, powiedzcie, czemu ja mam zawsze znowu blisko jakiś hak. Daj mi punkty. Ty ciulu.
No uciekaj! Nie no, chłopakuję!
Au.
Chłopakuję, to po co go zdejmowałem?
Jest idiotą. Mama go zawołała na obiad, czy coś w stylu.
Dawaj, trafisz we mnie.
Blisko była.
Jerzyk do mnie dzwoni. <laughs>
<laughs> Nara. Nie, jestem idiotą! Nara. A jednak nie Nara. Ej, no ta, ta idiotka. Help me, please. Please.
Już będę szedł. Idę. Idę, Felix.
Nie ma Franklina, to jest plus. Jerzyk startu to call. Dawaj.
No chodź do mnie. O gościu! No ja uciekam, nie wiem jak ty. Gonicie?
Tak.
Co?
Tak. Co? A tutaj się dało wejść! No, man. Come on. Tu się dało wejść. Ja jestem najgorszy. Jestem nubkiem. Nupek ze mnie. Mogło być lepiej.
Chodź tu, to na solo. O kurna.
<laughs> Ale ona jest fajna, bo ona nie kampi, nie tuneluje. Gra dobrze. Lubię ją. Mocne. Ona ma mini maskotkę o niego. Mm. A oni se geny naprawiają. O dobra, masz szczęście, że po mnie przyszłaś, tak? Tak, tak, idź po mnie.
Ej, chłop trafił! Chłop dobrze rzuca tymi toporkami.
Właśnie, chłop jest jakiś chiński.
Jestem Chinolem. Chińskie, ruskie.
Ruskie pierogi.
Chińskie, ruskie to w naszych sercach są.
Ruskie pierogi na pepperoni.
Bo nasze serca kochają pierogi ruskie. Te ja bardzo lubię pierogi ruskie.
Aha! Tak się da trafić! No czemu mi nie mówicie? To wszystko twoja wina, Dziejowy.
No ale co?
Ja nie wiedziałem, że ona może tak trafiać.
Co? Co? Jak to znowu?
Dziejowy, wyciszaj telefon! To wkurza.
Halo? Co? No? <clears throat> Wróciłem.
Teraz mnie ulecz.
Ja mam cię uleczyć?
Nie.
No chodź, uleczę cię.
Jakiś Ahmed, kurde, chiński zawalony na łeb. Nie leci. Czy ja sobie podniosę paletę?
Ej, ej. A, a Feelix! Czy to ty? Nie wiem, czy to ty. Nie, to nie Feelix.
Nie. Ten gościu, ja mam Klaudetkę bez apteczki. Jeszcze z latarką. Powinieneś mnie rozpoznać.
Może się skończyć Felixem. Hu. Dostałem znowu salto na ryj. O!
Ona cię goni, czy nie?
Co?
Ona cię goni, czy nie? Ona jest przy tobie?
E, ja leżę. A, bierze mnie już na hak.
Nie, tak byłem blisko. Zaświecenie latarką.
No patrz na to.
Dobra, on jest ogarem, takim totalnym.
Ona umie grać w tą grę komputerową.
Komputerowym. Czy tam jest hacz? Nie, tu nie ma hacza. A czy tu jest jakiś gen?
Nie.
Wychodzę z D B D.
Nikt nie pyta. Pepsi. Nie bij. Nie bij. Nie. Nie, no jaka jesteś chamska. Nie wierzę w ciebie. Ja no, ja się w sumie nawet nie szamotam, bo ona ma tu blisko hak. Nie wierzę w tę wiarę. Dobra, my kończymy. Przegrałem, zlamiłem, jestem najgorszy w tą grę. Następnego i cześć.